Zamieszanie na naszym polu karnym, strzał i bramka!
Cały czas słyszałem jakieś legendy o tym, że Polacy rządzili światową piłką i jeśli kiedyś nie wygrali mundialu, to dlatego, że deszcz padał.
Polska piłka była w kryzysie. Odpadaliśmy ze wszystkich znaczących turniejów.
Nie udało się. My możemy pocieszyć się tym, że mamy zdolną młodzież, reprezentację olimpijską.
Wiedziałem, że przychodzi człowiek mocny, był trenerem reprezentacji juniorów do lat szesnastu.
Pan Janusz Wójcik.
To był trener, któremu zawsze było mało.
Jurek Brzęczek z Grześkiem Mielcarskim, Wałdoch, Staniek, Koseła, Andrzej Juskowiak, król strzelców Ekstraklasy. W większości liderzy swoich zespołów.
Zaczęli grać tak jak drużyna Górskiego w siedemdziesiątym czwartym roku.
To był taki moment, kiedy poczuliśmy się, jakbyśmy byli na kowidzie.
Kowalczyk będzie bramka, strzelaj tak!
Czy wy sobie zdajecie sprawę, co żeśmy zrobili?